Witam serdecznie. Przejdziemy szybko do szklarni. Taki króciutki spacerek. Jak widzicie, ostro sypie śnieg. No ale to bardzo dobrze, to jest dla nas zbawienie. Wszystkie rośliny, yy, które zostały w gruncie, zostaną obsypane. Patrzcie, jak tutaj to jest trachykarpus, jest warstwa agrowłókniny, yy, lampki, gruba warstwa agrowłókniny i na to nałożyłem taki worek. Patrzcie, jak topi śnieg wkoło trachykarpusa, czyli lampki działają. W drugim mam założony czujnik. W stożku wzrostu w tej chwili jest plus osiem stopni. Mówimy tutaj o stożku. O, wyleciał mi. Tak, plus osiem stopni. Czyli lampki się sprawdzają. Bambus i powalony miskant. Wszystko zasypane śniegiem. Ten pierwszy śnieg, co spadł, po, powalił go na, na ziemię. Jak widzicie, tu będzie sporo suszu. Dostał dwa razy po minus dwadzieścia trzy, no i to wystarczyło, by załatwić liście. Nie widać jakichś y, tutaj zmian na łodyżkach. Nie ma żadnych plam ciemnych, yy, przebarwień. Myślę, że po stopieniu yy, śniegu te tyczki wstaną z powrotem. Yy, na pewno te liście oblecą. To wszystko, co jest pod ziemią, jest zasypane, czyli jest zabezpieczone. Na wiosnę powinny pojawić się młode pędy. No zobaczymy, może jeszcze z tych coś się da uratować. Może wyjdą młode listki. Nie wiem, ta, takiego doświadczenia jeszcze nie miałem. Wszystko zasypane. Tak wygląda szklarnia. Przejdziemy jeszcze szybciutko do Vivaxa. Masakrycznie zmrożone liście, ale też yy, tyczka nie ma żadnych plam, nie widać przemrożeń. Także same liście poleciały. Przejdziemy do szklarni szybciutko, jak ją otworzę, bo jest wszystko zasypane. Wow, ale tu jest cieplutko. Miło. Termowentylator działa. Wyłączę go na chwilę. I co my tutaj mamy?
Złapię, ostrość złapię. dziesięć i pół stopnia jest temperatura gruntu i dwadzieścia stopni temperatura powietrza, otoczenia. Grunt nie jest grzany, nie ma takiej potrzeby, jak sami widzicie. No i co tutaj się zmieniło? Yy, dałem na matę Lekonkieti jednego, drugi stoi tutaj, a dlatego go dałem, bo go wyjąłem, chciałem sprawdzić stan korzeni, no i powiem Wam, że jest wszystko ok. Yy, przy okazji go ściąłem, ten środek był zielony, no w tej chwili zbrązowiał, yy, no bo wiadomo, jak się zetnie liść, to, to od razu brązowieje. Yy, wyjąłem też yy, Musa Bordelon, yy, dwa albo trzy tutaj odrościki są, też yy, postawiłem na macie. Aha, nie pokazywałem. Karłatka trafiła też i do mnie ze znanego sklepu. No było tych palemek teraz drobnych. Warto było skorzystać z okazji. Poza tym bananki, bananki. Szanghaj. Szanghaj trzy. Zieloniutki. No jest tutaj ciepło. Ventricosum Green. Nic się nie dzieje. Elegancko. Obok Maureli. Chyba wejdę tam głębiej jeszcze. Aha, pokażę Wam, bo ściąłem w sobotę. Mm, w sobotę ściąłem Musa Nagensium. No to jest jeden z moich rarytasków. Wszystko grało do tego momentu od dołu, a góra, no niestety. Hmm. Środek był martwy. No jak widzicie tutaj coś zielonego tutaj się pokazuje, jest. Tutaj jest wszystko ok, jest zdrowe. Nawet widać jakiś odrost, będzie próbował wychodzić. Niestety mm, jeden Ventricosum Green nie przeżyje tego. Miałem go już wyjąć stąd, wyrzucić na kompost, ale no jeszcze siedzi tutaj. On był, <clears throat> przepraszam, schowany jako ostatni z bananów. Dostał dwa razy minus sześć mrozem. No zdecydowanie za długo był przetrzymany. No ale jak sami wiecie, przy tej ilości roślin sprzątałem yy, wszystko co mogłem, jak mogłem, jak szybko mogłem. No niektórych rzeczy się, się nie dało.
Jeszcze taki jeden kulejący, ale on prawdopodobnie wyjdzie z tego. To jest yy, Musa paradisiaca. Pieniek tak wygląda, jest zdrowiutki pieniek. Pasowałoby go ściąć gdzieś tutaj w połowie, no ale na razie jeszcze tego nie zrobiłem. Strelicje tak wyglądają. Nikolajka zaczęła zwijać troszeczkę już liście. Jak widzicie, składają. Brakuje wilgoci w powietrzu, dlatego, dlatego no, zwijają liście. Po mm, reginkach tego jeszcze nie widać. Wychodzimy, wychodzimy. Może się uda. Tak się ma Lasiocarpa. Basio się budzi. <laughs> Już się zawinął tutaj o dach. No ma cieplutko i rośnie. Teraz zapowiadają no bardzo silne mrozy. Dlatego mówię bardzo dobrze, że pada śnieg. To jest dla nas zbawienie. Zasypie yy, części podziemne ro- roślin, a na wiosnę da do ziemi dużo, dużo wilgoci, dużo wody, która jest potrzebna do wzrostu roślin. To tyle. Tamarillo jeszcze uchwycimy. Tak wyglądają pomidorki. Pozdrawiam i do kolejnego filmu. Trzymajcie się, cześć.